Cześć kochani, to znaczy chciałem wam nagrać post komentum, ale wam nie nagram, ponieważ jest za późno i już mi się nie chce. Znaczy chce mi się, tylko chce mi się bardziej spać niż, niż nagrywać post komentum. A e, chciałem się tylko odnieść do tego, że jutro też będzie fajny dzień i być może dowiemy się czegoś nowego um, w temacie tego, co omawialiśmy dzisiaj. <laughs> Sorry, przepraszam, ale ostatnio sobie z królikiem pozwalamy za dużo i ten już nas tam bierze trochę. Ja tak nazywa to Marysia, czyli moja mama, nazywa to wariatkowem. To jest takie wariatkowo, no. Jak nas właśnie w ten, w sobotę wróciliśmy i wtargiwaliśmy się razem po schodach, to, to moja szanowna matka rodzicielka się obudziła, no trudno, żeby nie, bo wszyscy się obudzili, znaczy pies, pająki się obudziły, <laughs> wszystko się obudziło. Jak się wtargiwaliśmy po schodach, tak mniej więcej byliśmy w połowie schodów, wtargu-, wtargiwując się. Moja mama stanęła u, jak to się ładnie mówi, u czoła schodów, tak? Tam góry w końcu, w każdym razie stanęła. Tak patrzy na nas i mówi takim spokojnym, bardzo, bardzo spokojnym głosem mówi do nas: chłopcy, zdajcie sobie sprawę z tego, że ja, bo to była noc z soboty na niedzielę, a Marysia szła na swoje zebranie o którejś tam rano w, w niedzielę. I tak stanęła i mówi tak: chłopcy, zdajcie sobie sprawę z tego, że ja o ósmej rano wstaję. Na co królik, on chciał być grzeczny i miły i był zresztą, i tak odpowiedział bardzo grzecznie, mówi tak, mówi, tak, zdajemy sobie, proszę pani, sprawę z tego, ale my wtedy będziemy spali, także nie, nie będzie pani przeszkadzał. No. I dzisiaj też prawie tak było, znaczy ten... Rozmowy, bo w ogóle spędziłem cały, a teraz zupełnie poważnie mówię. Spędziłem e, cały wieczór na, e, znaczy my z królikiem spędziliśmy cały wieczór na, miał iść do siebie, teraz śpi, nie jest znowu tam, nie, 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 niestety nie jest w stanie <laughs> do domu wrócić w jakikolwiek sposób. E, przed chwilą właśnie powiela mój schemat, czyli e, recytował psu Norwida. Śpiącemu psu podkreślam, bo ja jak recytowałem Norwida psu, to mój pies przynajmniej siedział i się na mnie patrzył, a mój pies, jak królik recytował mu Norwida, to spał. No zawsze coś, słuchajcie, recytacja to jest ważna rzecz. Ehm, spędziliśmy cały wieczór na rozmowach z naszymi znajomymi e, z różnych forów internetowych, i to angielskimi, i polskimi, o, skórka mi się urwa. I ten, i wychodzimy z założenia, przynajmniej ja wychodzę z założenia, że kurczę, trzeba właśnie, co, znaczy to, że trzeba zrobić, to my wiemy, bo to już gadamy o tym od jakiegoś czasu, przynajmniej ja gadam, ale w jaki sposób zrobić? Ja myślę, że powinniśmy jednak iść w kierunku pokojowego pojednania się, bo jest naprawdę, ci, przynajmniej moi znajomi Anglicy, tak dzisiaj gadałem z Johnem, moim przyjacielem, są ludzie, którzy są, którzy są chyba bardziej przerażeni od nas Polaków tym, co się dzieje, naprawdę. Oni są bardziej, niektórzy z nich są bardziej przerażeni od nas tym, co się dzieje.
No, ale to wiecie, żeby ten, żeby nie było, że, że jest rasistowsko, znaczy rasistowsko. Słuchajcie, rasizm jest rasizmem, a to, że powinniśmy stand together y, i bronić y, wartości, to jest zupełnie inna rzecz. I bardzo mi się podoba postawa, y, czy podoba, no w sensie, no jestem, y, powiem wam, że wzruszyłem się dzisiaj chyba dwukrotnie nawet, czytając to, co piszą moi, y, napisali do mnie w wiadomościach moi angielscy znajomi. No, daje to nadzieję na przyszłość, moi drodzy, daje nadzieję. Nie, nie będę wam robił teraz post komentum, bo, bo już jest strasznie późno, a wiecie, ja wstaję rano, królik wstaje rano, pies wstaje rano, wszyscy wstają rano i każdy coś chce, zwłaszcza ode mnie. No. No tak, bo to ja jestem tutaj taki ten aparat przewodzący w tym domu. Cokolwiek się nie dzieje, to od razu do Michała, nie? Najlepsza jest moja matka, która po prostu ja jeszcze nie zdążę dobrze do domu wejść, a ona już stoi z jakimś kurwa pismem albo z czymś. Zadzwonisz mi tam, co sama kurwa nie potrafisz numeru wybrać i porozmawiać, ale ty to zrobisz lepiej. Jak na taki argument odpowiedzieć pani, która się zbliża do siedemdziesiątki? Nie, tym argumentem nie będziemy odpowiadali. Um, I proszę sobie tam za dużo nie myśleć. Nie, bo zrobiło się w ogóle, powiem wam, zrobiło się strasznie poważnie. Um, a ja y, najpierw też byłem bardzo poważny, też byłem przerażony, też byłem sfrustrowany, też byłem e, zdenerwowany i, i co dałem upust zresztą w moich poprzednich filmikach, a, a dzisiaj już taki, tak nabrałem takiego oddechu i, i zwłaszcza po, po tych znajomych rozmowach ze znajomymi i po tym jak z królikiem sobie pogadaliśmy o różnych rzeczach, gdzie królik sam powiedział, mówi, stary, no co, co, przecież ten, ej. Tak powiedział królik. <laughs> No bo królik ma czas. Słuchajcie, to jest w ogóle najpiękniejsze, że królik potrafi... Ja wiem, znowu, znowu za chwilę będą zarzuty, że za dużo gadam o króliku. Dobra, to nie gadam o króliku. Ale ja wam dokończę. Królik mówi... Znaczy, bo królik generalnie czasem... Ym, on nie wypowiada konstruktywnych treści. On po prostu coś mruknie pod nosem, ale to jest tak konstruktywne, że, że jest właściwe we właściwym miejscu. Dobra, wiecie co, ja myślę, że tak, sam rozumiem y, powagę sytuacji w postaci tego, że już gadam, y, że to, co gadam, jest przerostem formy nad treścią, <laughs> czyli klasycznym śmietnikiem, bo śmietnik jest według definicji przerostem formy nad treścią. E, w związku z czym em, kończymy przerost formy nad treścią, idziemy spać. A, bo tam ktoś, pita, ktoś pitał, nie, nie, nikt nie pitał, nikt z mojego kanału nie pita. Y, kto to pitał tutaj? A, moi Baszka, moi Baszka, tak, ty mój obrońco narodu, ty jesteś w ogóle fantastyczną jednostką, która mnie tutaj, prawda, wspiera bardzo, bardzo. Ale pytasz, co ma być na śniadanie? Jutro na śniadanie.
Czekaj, bo myślę. A masz bułki? Jak masz bułki, to zrób sobie bułkę z pasztetową. A jak nie masz bułek, no kup sobie hot doga na Orlenie. <laughs> A tak poważnie, to ten na śniadanko, wiecie co ja bym jutro zjadł na śniadanko? Jajka na twardo. Z majonezem. To bym zjadł jutro na śniadanie. Takie przekrojone na pół. To było czerwone jabłuszko. Białe jajuszko przekrojone na krzyż. Czemu ty, dziewczyno, krzywo na mnie patrzysz? Polane majonezem. Takie sobie zrobimy jutro coś. Na ten. Jajuszka ugotowana na twardo. Kochani, wiecie, że was kocham, ale nie do tego stopnia, żeby mieć z wami trójkę dzieci, więc tu zachowujemy taką niewidzialną granicę. I chciałbym wam powiedzieć, że życzę wam bardzo dobrej nocy. Dobranoc.